Siema, witam was w kolejnym odcinku Roblox City Tycoon. Ze mną jest Byniu.
Cześć.
No i dzisiaj będziemy kontynuować pracę naszego miasta. Żegnam, możesz stąd już jechać.
Czekaj. Dobra, już.
No, zabiłem cię.
Dobra. Idę kupywać Taxi Depot.
Pojadę sobie samochodzikiem. O.
Jak coś to Taxi Depot, jak jedziesz do tej kopalni węgla od motelu, to po drodze będzie Taxi Depot. Ja właśnie to sobie kupuję. Bum, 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 bum. Taxi Depot został kupiony.
Czekaj, na kopalnię jak się jedzie? Dobra, jadę tam. Tu się chyba jedzie na kopalnię. Tak, dokładnie tutaj. O, jest. Taxi Depot jest.
Nie, ja nie wytrzymam, już jest noc.
Znowu auto włączyło autopilota. A co to jest? A, Radio Tower 195 Robuxów.
135.
No, 135 powiedziałem.
Ja usłyszałem 195.
A to tylko pierwszy zakup 100, 135, czy to cały czas ulepszasz za Robuxy?
Chyba kupujesz tylko 135 Robux i ci się to automatycznie wszystko stawia, no bo to jest chyba jedna część. Ten budynek to jest chyba jedna część.
Nie, tu jest napisane, że
No, nie, no.
1 na 7.
A kupiłeś?
Nie kupiłem jeszcze.
A no to chyba pierwszy zakup jest za 0 Robux, a następne to jest chyba za kasę normalnie. No bo twórca nie jest aż taki, żeby kazał ludziom wywalać Robuxy
No. Kto wie.
za każdą część.
O! Byniu, mam twoje auto, mogę nim jeździć. A którym się ręczny zaciąga?
Bym je jeszcze nie wiem czym.
Shift nie. To chyba nie ma ręcznego.
9, 9 z 14 banku kończony.
No i bum. Całe.
Dobra, nie. Nie będę śpiewał tej piosenki.
I zaparkuję sobie tu. Okej, ile mam ludzi? 301 obywateli mam. Znaczy w sumie wszystkich.
Wszystkich obywateli mam 308.
Ty masz więcej.
A bo wiem, mam awka lekkiego chyba. Zrobię sobie awka do końca filmu, ten. Będę miał pieniądze na cały Tycoon i od razu wszystko kupię.
Ale wiesz co?
A.
To się tak moim zdaniem nie opłaca, bo jak ulepszasz, to wtedy więcej zarabiasz, nie? Moim zdaniem się nie opłaca.
Okej.
Rób jak chcesz.
Sorry.
Dobra.
Za chwilę ukończę bank. Oj, w ogóle popatrz na dachy budynków wszystkich, zostaje ulepszone.
Na razie jestem na głównej drodze i czekam, aż jakiś samochód przejedzie, ale chyba się nie doczekam.
Można dach. Czemu? Czemu czekasz?
Nie wiem, nudzi mi się. Dobra, jadę z powrotem do domku.
W ogóle popatrz na dachy apartamentów, zobaczysz, że zostaje ulepszone.
No to teraz jadę zobaczyć. Tylko jeszcze sobie odbiorę kasę.
Dobra, nie.
No jakie dachy? Ja tam nic nie widzę na tym dachu.
Musisz pod innym albo wiesz co, poczekaj na dzień i zobacz.
Może lepiej będzie, jak poczekam na dzień. Mogę tu Nie.
O 21 nagrywamy backroomsy. Teraz.
No.
Cholera.
Dobra, cofaj tą furą, jedziemy.
I cyk. Ja mam już pełny bank kupiony. Teraz co my tu mamy dalej?
12 z 14 mam bank zbudowany. Będę zarabiał więcej, bo to jest bank i zarabia się z banku.
Ja teraz szukam, co mogę następnie kupywać. O ja.
A w ogóle wiesz, ja mówiłem ci chyba, że grałem w tą grę w wersji alfa.
Mówiłeś.
No to było jakieś 5 lat temu lub 6. Ale chyba 5, bo 5 lat temu to ja w Robloxa zacząłem grać. No i tak jak mówiłem, odnalazłem tą grę. Z jakiego randomowo. No i pamiętam, że wszystko było w mniejszym detalu zrobione i że budynki były w bardzo nienaturalnych kolorach, na przykład ten food market, kiedyś był zielony kolor, taki kurde jasno-zielony, jaskrawy, a teraz jest tak jak wszystkie inne budynki, że normalny.
Mhm.
No i komenda policyjna była taki ultra, ultra błękitny, no a teraz to już jest zwykłe. No i straż pożarna była pod innym kątem ustawiona.
No i... A ja jadę zobaczyć, czy tam w tej kopalni mam wszystko kupione.
No w ostatnim odcinku ja się wszystko kupiłeś, to masz.
No wiem, ale jadę sprawdzić, czy kupiłem. Bo nie pamiętam.
W ogóle wiesz co? Jest idealna deskrypcja w tym. Jest idealna deskrypcja osiągnięcia tej wieży radiowej, Game Passa. Ta wysoka konstrukcja pozwoli twoim obywatelom zadzwonić do babci w dowolnym momencie. Uwaga, ten budynek odblokowuje się po ukończeniu ceglanego domu.
A, tu coś jest jeszcze do kupienia.
O, jest...
Zbuduj ogrodzenie.
Tomek, jest dzień, zobacz na dachy budynków. Tych dużych. Zostały ulepszone góry.
Okej, za chwilę.
To nowe
Teraz mam wszystko kupione. Albo jadę jeszcze zobaczyć.
Dobra, ukończyłem cały bank.
Można tu wejść? Nie można.
Ja taksi depot zbudowałeś?
No.
No.
Byniu, a ty w tej kopalni to kupiłeś po drugiej stronie?
Po drugiej stronie co kupiłem?
Po drugiej stronie tam było do kupienia też.
To też. Wszystko kupiłem.
A, ja dopiero teraz kupiłem.
Wracam do domku. Znaczy do swojego miasta.
To popatrz na dachy, jeśli wrócisz do miasta. Ogólnie tych wysokich budynków. High rise office, ten apartament pięciopiętrowy. <clears throat>
O nie. Dobra, to jak się zatrzymałem, to 2 miliony. Fajnie. No jedź. A są jakieś kominy teraz, nie?
No są kominy, a w tych większych turbiny wentylacyjne. A wiesz co, jeśli kupisz ten wieżowiec US, to tam nawet będzie podkładka na helikopter. Lądowisko helikopterowskie.
Mhm.
Jeśli to się tak wymawia.
Dobra, to teraz chyba buduję hotel.
Buduję światła uliczne. Ja za chwilę będę hotel budował.
Dobra, światła.
<clears throat> A w ogóle popatrz na drogi. Teraz będą studzienki się respiły.
No są studzienki.
No. No i to jest bardzo nierealistyczny rozmiar, ponieważ nawet nasz kolega z klasy się zmieściłby do nich. Zaczynający się na ły. Nie wiem, czy to będziemy montować. Nie.
Tego momentu nie.
Piotrek Knurim wysłał filmik, zobaczę, co on obejrzał. It works beatbox.
Dobra, kupuję kolejny.
Co?
Mi tu jeszcze w tym Tycoonie brakuje wchodzenia do środka budynków na przykład. To by było fajne.
No nie zrobi tego twórca, ponieważ nie chce mu się modelować wnętrza, to po pierwsze, a po drugie te budynki są większe od środka. Wyobraź sobie ten pierwszy domek jest taki mały i zastanawiam się, jakim cudem zmieściłoby się tam ten. Jeden pokój do spania lub dwa, kuchnia, kibel, łazienka do mycia się.
W sumie faktycznie nie zmieściłoby się. Ile masz wszystkich ludzi u siebie w mieście?
327.
Ja mam 319.
Jakim cudem się ludzie wprowadzają do nie mojego budynku? O, nie, przez Piotrka będziemy musieli chyba montować, bo ten.
Byniu, wiesz co? Jadę do ciebie. A, nieźle ta fura ciśnie. O, ale się ślizga.
Nie, no to co Piotrek teraz wysłał, to jest święta prawda. To o matce kolegi.
To ty tu mieszkasz?
No ja mieszkam w tym niebieskim mieście.
Tylko ja nie wiem, gdzie to było, to niebieskie miasto.
Odpowiedź brzmi w to.
Ej, ty mieszkasz naprzeciwko mnie, czy gdzie?
No, mieszkam koło ciebie, na prawo twojego miasta.
No. Dobra, to się wracam. Czyli to jednak tu muszę zjechać do ciebie. Nie no, serio, noc teraz. Ja tu nic nie widzę. O, tutaj jest droga jakaś. Zobaczymy, czy dobrze pojadę. Niebieskie miasto, jestem u ciebie. Ciekawe, czy ci mogę zabrać pieniądze. Niestety nie. Gdzie jesteś?
Znajdź mnie.
No, ciężko będzie ciebie znaleźć. O, widziałem twój nick, siema, widzę cię. Dzień dobry.
Dobry.
Odstawiam tutaj twoje auto. No jakbyś chciał widzieć, to przyjechałem tu twoim autem.
No. Mi się znaczy co?
A tak serio, to ja je sobie wezmę.
Dobra.
Żegnam.
Mogę nacisnąć ten czerwony, ten biały guziczek, który odspawnowywuje to auto. I tymczasem ty jesteś na środku mapy i będziesz musiał z buta iść do domu.
Nie możesz. Jest takie coś Escape R. Enter.
Aha. <laughs> No wiesz, do czego jest Escape L Enter? Używa się tego, gdy nie dostaniesz dobrych kart w Roblox Uno.
Można by tak rzec.
Albo że mecz trwa zbyt długo. No, gdy na przykład ja jestem na końcu, a taki knuriś o nazwie Piotruś da mi plus 4 karty, przez co przedłuża grę i gdy ktoś ma najmniej kart, to dodaje im karty i mecz trwa godzinę lub dwie.
Serio? Tak mało kasy? Myślałem, że więcej będzie.
Mhm. Ile masz hotela zbudowane? Ja mam 6 na 10.
Nie wiem, muszę iść zobaczyć. Hotel 4 na 10.
O.
A teraz 8 na 10.
Właśnie widziałem to. Albo wiem, mam mawka. I obejrzę sobie coś na YouTubie.
Seriously. Byniu, twoje auto pojechało, możesz sobie je zrespić.
No dobra. <clears throat>
Dobra, biorę swoje. Nie chce mi się iść z buta.
5, 7 z 10 będę miał zaraz. 7 z 10.
Ja mam 9 z 10 teraz.
Ile masz mieszkańców? Bo ja mam 327, bo ludzie jakoś się wprowadzają do jeszcze niezbudowanego hotelu.
321 ja mam.
A.
Auto, czy tobie coś się nie pomyliło? Auto włączyło autopilota, ale się zaczepiło. Więc no.
Myk.
Kupa.
Tak się zastanawiam, czy nie kupić podwójnego dochodu. 50 robuxów tylko.
Jaja. Nie, lepiej za warto kupić ten. Wieżę radiową, bo będziesz miał więcej budynków. Nie, najpierw wieżę, a potem dochód.
Bardziej się opłaca dochód niż to.
Że wiesz, że będziesz kilka, kilka razy grał w tą grę i potem już nigdy więcej. Chyba.
Trudno. No to właśnie jak kupię wieżę radiową, to i tak więcej stracę niż za podwójny dochód.
No, nieważne.
Brakuje mi jeszcze 1 300 000 i będę miał kupiony ten bank. Znaczy bank, hotel.
A mi brakuje trochę jeszcze trochę do banku całego.
Yes. No.
Proszę bardzo. Biegnę. Jak gramy potem w Polish Car Driving.
Nie wiem, tam ludzie cały czas się wyzywają i dowalają do siebie. Więc się tam grać nie da. Chyba że na prywatnym.
No. Grają jak w Rosji. Jeżdżą jak w Rosji, że niby ten. Pieprzają się w wszystko.
No i myk. Hotel zbudowany. Dobra, zbieram teraz 2 miliony na ogrodzenie. Nie wiem po co. Albo tutaj, co to jest? Police Department. Nieważne.
Dobra, cały hotel ukończony.
Ja jadę aktualnie nad morze.
Okej. Powiedz, kiedy dojedziesz. Bo chyba będziesz kilka...
Jestem już.
Myślę, że kilka godzin będziesz jechał.
Nie, tu jest
No to jakim cudem do Stegny dojechałem? Jakim cudem ty dojechałeś w kilka sekund nad morze, gdy ja do Stegny jechałem 9 godzin? Z rodzicami. A.
piękna kamienista plaża.
No plaża z kamieni. Ja w ogóle wiesz, co powinien twórca dodać?
Co?
Żeby można było zbudować kolejne miasto po drugiej stronie tej wody.
A, to by było za dużo roboty.
Albo nie, żeby było najpierw kilka budynków i żeby się to potem rozrosło na pełne wpieprzone miasto.
Co to jest? Tu coś jest jeszcze do kupienia. Za 500.
Światło droga lub światło uliczne.
Nie wiem, ale coś było 1 na 4. Tutaj też coś jest do kupienia. Była aktualizacja i widzę, że są nowe rzeczy do kupienia. Kiedyś tego chyba nie było. O, węgiel się tu sypie. To ja sobie...
A ty chyba nie wiesz co, ty chyba nie ukończyłeś tego. Węglowni chyba.
Kiedyś miałem ukończoną, ale teraz nie.
433 ludzi, ty ile masz?
Ty masz ile? 300 ile?
433.
Ja mam 431.
Fajnie, że ty akurat masz o dwa mniej niż ja. A wiesz co? Robię sobie mega awka.
Tu mogę sobie zjechać. Dzień dobry. O nie, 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 nie. Nie, to był zły pomysł. Tu zjeżdżać. Oj, jestem. Dobra, pobiegam tu jeszcze, zobaczę, czy czegoś tu nie ma do kupna. Nic, nic.
Tomek?
Co?
Czekaj jeszcze raz. Tomek?
Co?
Nic.
Będzie entertainment trochę. Zdaje, że mnie nie słyszy.
Dobra, teraz kupuję to.
Okej.
Albo Byniu, wiesz co?
O.
Może na dzisiaj zakończymy odcinek i będziemy budować w kolejnym odcinku.
A może awkujemy 10 minut po filmie?
Możemy.
Dobra.
Dobra widzowie, to do następnego odcinka. Pa pa.
Nie.